Witam w ostatniej planszy świata piątego, tak. Zbliżamy się powoli ku końcowi. Bardzo się z tego powodu cieszę. Nie to, że nie lubię tej gry, po prostu nie kręci mi się tak świetnie jak inne serie. Tym bardziej jeśli już tą grę przechodziłem. Jest to trochę inne, właśnie inne doświadczenie. Mam nadzieję, że się jakoś głupio nie zabije gdzieś. Chociaż sen już mnie morzy. Zdążyliśmy w ostatniej chwili. Tak naprawdę przed tamtym. Tu w ostatniej chwili też zauważyłem te ostrza wystające na każdym pagórku. Tak, tu było właśnie, tu była lilia i było wyjście spoza ekranu. To jest opcja, której nie było w oryginalnym Superfrogu, tak. Nie wiem, to miał być jakiś taki dowcipowy easter czy coś, ale raczej nie wyszło. Fuck. To już przez sen czuję te chodzenie. Może być dużo błędów. Ale proszę, nie przejmujcie się nim. Dobra, więc tu na dole niczego nie ma ciekawego, więc musimy górą. Proszę, hop. O, teraz było tak świetnie, że mi się oczy przymknęły.
Idealnie wbiegłem w ostrze maszynki Polsilvera. No, to tak. Znowu. Do tego 6 żyć, świetnie. Tam widzę koniec. Pędzimy tam, by się rozprawić z pewną kobietą. Out. No i zakończenie. Fuck. I tak oto tracimy jedno życie. Cały czas mi ten ekran ginie. Tracę percepcję z rzeczywistością. Uciekła. Tak oto nasza rakieta startuje na kosmos. Jeszcze to, jeszcze to. Dwa razy oryginalne ze świata trzeciego. Myślałem, że może już na czwarty wejdziemy. I zobaczmy, jak się nazywa ostatni świat. Ostatni świat Superfroga. Ostatni świat zwie się Factory Failure. Jakiś błąd fabryczny, coś w tym deseń. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!